Siemano, witam w kolejnym odcinku Drogi do pierwszej ligi FIFA World. Rozpoczynamy od wysokiego pułapu, bo naszym przeciwnikiem jest skład B P L z trzema totsami. Tots Pogby, Gerarda i Coutinho, bodajże dobrze nie spojrzałem. Pierwsza sytuacja do naszego rywala, rzut wolny, ale tam w bramce świetnie zachowuje się Diego Alves. My również próbujemy wykorzystać swoją sytuację bramkową, ale strzał bardzo, bardzo słaby, a strzelał chyba Isco. No i nadal zero do zera, tak kończy się również pierwsze czterdzieści pięć minut, a przed wami najciekawsze momenty z pierwszej połowy. I to by było na tyle. Jedna sytuacja bramkowa z mojej strony. pięćdziesiąta ósma minuta, niestety Samuel Eto'o zdobywa gola dla przeciwnika i musimy odrabiać straty. No kiwał naszego obrońcę jak dziecko i pokonał Diego Alvesa, ale my mamy Diego kosztem w napadzie. sześćdziesiąta trzecia minuta, remis jeden do jednego. Isco czyści but naszemu napastnikowi, a niech czyści być może przy kolejnym strzale wylśniony, wypucowany but po prostu idealnie uderzy w kolejne, w kolejną piłkę i pośle ją do bramki. I mamy kolejną okazję na zdobycie gola. Vargas zakręcił obrońcami, jego strzał przejął Isco, ale ten nie pokonał Petra Czecha. Nadal rezultat bez zmian. W kolejnej sytuacji chciał popisać się Diego Costa, ale jego strzał z tak zerowego niemal kąta po prostu no, nie byłby w stanie pokonać golkipera. Remis jeden do jednego, jeśli chodzi o statystyki, te lekko na korzyść naszą, ale wiadomo, że statystyki nie grają. W kolejnym meczu mierzymy się ponownie z B P L, Eto'o, Sturridge, czyli bardzo szybcy napastnicy, dodatkowo rywal, który ma mnóstwo rozegranych spotkań, Joe Harta Kompanego w obronie. Ciężko, ciężko, naprawdę to widzę. Benteke i trafia w słupek. Dlaczego w słupek? Z tak bliska, dlaczego? No ja się pytam, dlaczego, jak to możliwe? Nie ogarniam czasami tej gry. Sytuacja Sturridge'a na szczęście wybroniona przez nas. Benteke nie skomentuję tego strzału. No, do przerwy, więc e, statystyki bardzo wyrównane, wynik również zero do zera. Odzwierciedla on to, co działo się na boisku. E, sytuacja kolejna, Mignolet świetnie wpisuje, spisuje się na bramce. W kolejnej e, sytuacji strzeleckiej również e, broni nam bramkę i dostęp do bramki. Naprawdę e, chyba zawodnik meczu. dziewięćdziesiąta minuta, Ludovic Remy zdobywa gola na jeden do zera. Napastnik, którego zakupiłem, naprawdę zwraca się z meczu na mecz, gra coraz lepiej.
No i daje nam prowadzenie pod koniec tego meczu. Jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to wygramy. Wygrywamy więc, zdobywając trzy punkty w lidze drugiej i zbliżamy się pomału, małymi krokami do tego, by awansować do pierwszej. A o to w tej serii chodzi. Statystyki tym razem na korzyść naszego rywala, ale to nas w ogóle nie martwi. Kolejny rywal, znowu skład B P L Etom, Podolski, Cazorla. Jest również w bramce Szczęsny. No i pierwsza sytuacja należy do nas, Isco, jego strzał, następnie dobitka Vargasa, ale to wszystko działo się na spalonym. Bynajmniej teraz gol zdobyty prawidłowo, szesnasta minuta, ponownie ten, który wcześniej strzelał spalonego, Vargas i jeden do zera dla nas stało się faktem. Pokonany Wojtek Szczęsny, pięknie wymanewrował go nasz napastnik i możemy cieszyć się ze zdobytej bramki. I jeszcze przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę udaje nam się podwyższyć rezultat i nasze prowadzenie. cztery, czterdziesta minuta i dwa do zera po golu zdobytym przez Isco. Biegnął do samego końca, następnie bombą pokonał Wojtka Szczęsnego. Ten bez szans po prostu skapitulował i kończymy pierwszą połowę. Statystyki bardzo, bardzo na naszą korzyść. Ale w dziewięćdziesiątej minucie tracimy gola. Oxlade-Chamberlain zdobywa bramkę kontaktową dla przeciwnika. Bynajmniej wydaje mi się, że stało się to w minucie dziewięćdziesiątej i nie mogło tu już nic się zmienić. Właśnie tak też było. dziesięć punktów na naszym koncie, coraz bliżej utrzymania się w lidze drugiej i coraz większe marzenia o tym, by jeszcze dalej iść w kolejnym sezonie. Ponownie skład B P L, czemu mnie to nie dziwi? Meto, Sturridge, Hart, nie, to nie Hart, to De Gea i Tots De Gea, następnie Cahill, Schürrle, Kompany. Normalnie jak zobaczyłem ten skład e, oraz statystyki rywala, to szczęka mi opadła e, i może byłem lekko nie zdenerwowany, ale po prostu z... zdezorientowany. Straci-, straciliśmy pierwszą bramkę, zdobył ją Eto, ale odrabiamy szybko straty. Remim w dwudziestej pierwszej minucie zdobywa gola na jeden do jednego. Ten zawodnik naprawdę spisuje się genialnie, polecam wam go do składu B P L. To nie jest zbyt drogi, a wykonuje kawał dobrej roboty. Tutaj piękna parada Mignoleta, który ratuje nas przed utratą kolejnego gola. My również mieliśmy swoją sytuację, ale teraz jeszcze jedna rywala. Nie wiem jak, jak mój obrońca nie mógł wybić tej piłki. Klikałem, żeby ją wybił na ten po prostu, nie wiem, chciał pokazać, że jest lepszy od Eto'o. No nie wydaje mi się. Tak właśnie straciliśmy bramkę, a tak zdobyliśmy szybko bramkę na jeden do jednego. Kolejna sytuacja, poprzeczka, mieliśmy tutaj sporo szczęścia. No i kolejna parada Mignoleta. Póki co jestem zadowolony z tego bramkarza, aczkolwiek wiem, że lepszy bramkarz to mniejsza ilość straconych goli. Także pomyślę również nad zakupem takowego. A jeśli chodzi o statystyki, po pierwszej połowie te bardzo na korzyść rywala, także jemu powinno się należeć prowadzenie. No i ponownie on zdobywa gola na dwa do jednego, ale my ponownie szybko odrabiamy. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, Remi, ponownie ten zawodnik wpisuje się na listę strzelców, dając nam ponownie remis jeden do jednego i co ważne utrzymanie w lidze drugiej, bo remis to jedenaście punktów w sezonie w lidze drugiej, ale my się nie poddajemy, walczymy do końca. osiemdziesiąta siódma minuta i Benteke Bestia zdobywa gola na trzy do dwóch. No, takiego zawodnika pokonać składem, który jest warty tyle co na przykład jeden jego tots czy if, no, niestety, pod koniec meczu, jak to bywa z moim szczęściem, przeciwnik otrzymał rzut karny, którego być nie powinno. Nie wiem dlaczego nie ma tutaj materiału, być może została pominięta powtórka z faulu. I zdobywa André Schürrle gola na trzy do trzech. Tak też kończy się to spotkanie, niestety podziałem punktów, bynajmniej brawa dla naszych zawodników za walkę. No i niestety farta miał nasz przeciwnik, ale szczęście jest potrzebne, no jakby nie patrzeć w grze, również w życiu realnym. Ja dziękuję wam za uwagę, jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia kolejnym razem.